Polska jest światowym liderem, jeśli chodzi o sekularyzację, czyli zeświecczenie młodzieży, odchodzenia młodzieży od religii, kościoła. Te więzi z kościołem czy z kościołami rozluźniają także młodzi z małych i dużych miast, nie dotyczy to tylko dużych aglomeracji. Czy uważa Pani, że jest jeszcze jakiś ratunek dla młodzieży? Znaczy, może nie tyle dla młodzieży, co dla Kościoła. Czy Kościół jeszcze w jakikolwiek sposób jest w stanie zachęcić młodzież, ażeby włączyła się w jego misję, jego powołanie?
Wydaje mi się, że rzeczywiście ten trend jest i raczej nie odwróci się, ale wydaje mi się, że z czasem po prostu będzie się trochę wypłaszczał i to odchodzenie ludzi od Kościoła nie będzie aż tak gwałtowne. Jeżeli chodzi o ratunek, to nie chcę, żeby to zabrzmiało pesymistycznie, ale wydaje mi się, że ratunku nie ma, ale może być to szansa na to, żeby ten, to chrześcijaństwo było mniej bezrefle- bezrefleksyjne i żeby po prostu ludzie przychodzili do kościoła nie dlatego, że tak tradycja nakazuje albo że rodzice kazali, ale dlatego, że ktoś chce przychodzić do kościoła, chce być jego częścią i też chce głosić Ewangelię. Więc wydaje mi się, że trzeba patrzeć na te może pozytywne strony tego, ponieważ trudno będzie już odwrócić te liczebne odejścia od naszego kościoła.
No, mówi Pani o pozytywnych aspektach, sygnałach nadziei, ale z drugiej strony powiedziała Pani, przyznała Pani, że ratunku nie ma. Ratunku nie ma na co.
Na to, żeby ten, to odchodzenie młodych od kościoła jakoś zatrzymać. Ale wciąż myślę, że można to zminimalizować na przykład poprzez y, zachęcanie młodych do uczestnictwa w kościele i do tego, żeby czy to na przykład nabożeństwa, czy też różne spotkania były y, w pewien sposób bardziej inkluzywne właśnie dla młodych osób, które mają już może trochę inne spojrzenie niż ich rodzice i dziadkowie.
A co dokładnie oznacza to inkluzywne spojrzenie? Bo przecież młodzież tak samo jest różnorodna jak pozostała część społeczeństwa. To nie jest przecież tak, że wszyscy młodzi chcą, ażeby nagle było wszystko wspaniale, pięknie, tęczowo, liberalnie. Są też młodzi o konserwatywnych poglądach. Co ta inkluzywność miałaby konkretnie oznaczać?
Myślę, że przede wszystkim y, miałaby oznaczać, żeby młodzi byli y, aktywni nie tylko we własnych parafiach, ale żeby na przykład mieli większy wkład w takich gremiach jak rady parafialne, jak synody diecezji, synody kościoła.
ponieważ to tam mogą podejmować jakieś decyzje na równi z osobami starszymi od nich, z osobami dojrzałymi i może bardziej doświadczonymi. I nie chodzi o to, żeby promować tylko jakiś jeden nurt luteranizmu, na przykład tylko liberalny. Chodzi o to, żeby osoby o różnych poglądach, młode osoby mogły się wypowiedzieć i żeby dać im do tego przestrzeń. I tutaj myślę, że dobrym przykładem jest Światowa Federacja Luterańska, która od wielu lat ma wprowadzone pary, parytety i jest obowiązkowa obecność dwudziestu procent osób poniżej trzydziestego roku życia na każdym spotkaniu, na właśnie na każdym zgromadzeniu ogólnym, a także w Radzie Światowej Federacji Luterańskiej. I myślę, że takie rozwiązanie byłoby naprawdę bardzo istotne również w naszym kościele w Polsce.
No dobrze, ale pozostańmy w tym uwarunkowaniu polskim. Młodzież należy do tej grupy społecznej, która najmniej jest aktywizowana, jeżeli chodzi o decyzje obywatelskie. Stopień odsetek młodzieży biorący udział w wyborach parlamentarnych, prezydenckich jest niższy od innych grup społecznych. To jak w takim razie przekonać młodzież do tego, ażeby zaangażowała się w dosyć specyficzny segment, jakim jest działalność kościelna?
Przede wszystkim chodzi o to, żeby młodzież widziała szansę i nadzieję, że może realnie coś zmienić, żeby trochę może trzeba było podmuchać młodym w skrzydła i zobaczyć, że jest jakaś możliwość zmiany i że Kościół może też iść w takim kierunku, jaki dana młodzież chce. I to też znowu zależy od tego, czy to jest młodzież na przykład bardziej konserwatywna, czy jest to młodzież bardziej liberalna, ponieważ trzeba się wziąć pod uwagę to, że młodzi, którzy odchodzą od Kościoła, odchodzą często z takich względów, że czują, że Kościół niewystarczająco dba tematy, które są dla nich ważne.
Mm. Mhm.
Tematy związane na przykład z równością płci, czy z włączaniem mniejszości seksualnych i żeby po prostu no, młodzi chcą, ci, którzy odchodzą, odchodzą dlatego, że czują, że właśnie Kościół nie dba o takie potrzeby.
Mhm. Znaczy od wieków słyszymy właściwie od zawsze pewną taką mantrę w Kościele, możemy nawet powiedzieć zbyt protekcjonalną, przedstawicieli różnych gremiów kościelnych, o miejscu młodzieży w Kościele, różnego rodzaju apele, niech się młodzież angażuje. Czy to miejsce dla młodzieży w Kościele rzeczywiście jest? Przed chwilą mówiła Pani o dmuchaniu skrzydła, a jeśli to miejsce jest w Kościele, to czy nie jest to takie miejsce wyznaczone, wskazane na zasadzie tu macie działać, to jest wasza piaskownica, to jest wasze boisko, Czy o wiele bardziej nie powinno to wyglądać tak, że młodzież sama powinna znaleźć swoje miejsce w Kościele?
No to tutaj mi się wydaje, że bardzo zależy, ponieważ nasz kościół jest duży, jest dużo parafii i jest to bardzo zależne tak naprawdę od miejsca, też od diecezji. Przede wszystkim wydaje mi się, że wydaje mi się, że w naszym kościele jest dużo inicjatyw tworzonych nie tylko dla młodzieży przez dorosłych, ale jest tworzona też przez młodzież. Jest mnóstwo młodzieżowych liderów, którzy ukończyli kurs na nawigacji, na, na to, żeby być liderami młodzieżowymi. I to oni potem tworzą spotkania dla młodzieży, różne nabożeństwa młodzieżowe, zachęcają do tego, żeby młodzi ludzie angażowali się w życie parafii, byli wolontariuszami na różnych wydarzeniach. Więc wydaje mi się, że tutaj to jest tak pozytywnie wygląda, no ale właśnie problem jest z uwzględnianiem młodzieży w takich miejscach jak rady parafialne czy właśnie synod kościoła, ponieważ często młode osoby myślą, że to miejsce jest zarezerwowane dla osób starszych, bardziej doświadczonych i że w ogóle tam nie ma szans się nawet dostać, nawet próbować. Często jest tak, że ta sama rada parafialna jest przez kilkanaście lat i no po prostu jest to już takie stałe miejsce i młode osoby nawet się nie zastanawiają, że może to byłoby miejsce dla nich.
W zgromadzeniu uczestniczyć będzie wielu młodych ludzi z różnych krajów, z różnych kontekstów kulturowych, mniejszościowych, większościowych, także z kontekstów pozachrześcijańskich. Jakie nadzieje Pani wiąże z tym wydarzeniem? Co by Pani chciała właściwie przeżyć?
Przede wszystkim bardzo się cieszę, że tyle młodych ludzi z różnych kultur przyjedzie do Polski, ponieważ takie doświadczenia wielokulturowe zawsze są przede wszystkim uwrażliwiające, ale także wzbogacające. I, i kiedy byłam na spotkaniu przygotowawczym w Kenii, to właśnie wielu młodych ludzi z całej Afryki bardzo cieszyło się na przyjazd nie tylko do Krakowa, ale także na spotkanie przygotowawcze młodzieży do Wisły Malinki. I te osoby przede wszystkim cieszą się, że będą mogły poznać młodzież z Polski. Zadawano mi wiele pytań na temat, jak wyglądają spotkania młodzieżowe, jak wyglądają nabożeństwa młodzieży. I wierzę, że jest to takie bardzo ciekawe doświadczenie, będzie to dla także naszej młodzieży, która będzie mogła doświadczyć, że chociaż my jesteśmy w Polsce kościołem mniejszościowym, to na świecie jest bardzo dużo młodych luteran, którzy należą do kościoła, bo chcą, nie tylko dlatego, że ktoś im każe.
I rzeczywiście będzie to piękne świadectwo tego, że jest nas dużo i że jesteśmy wielką rodziną i myślę, że będzie to takie bardzo zachęcające młodzież z Polski, żeby tworzyć tę globalną wspólnotę i żeby czuć się jej częścią przede wszystkim.
Czy ta komunikacja z młodzieżą w Kenii była nawiązana bez jakichkolwiek problemów? Czy zrozumieliście się od razu tak, bez jakichkolwiek trudności, barier, pomijając oczywiście bariery językowe, jeśli w ogóle istniały? Jak przebiegała ta komunikacja?
No ja myślę, że bariery zawsze mogą się jakieś pojawić, ale szczerze, ze względu na to, że wiele osób młodych zna język angielski bardzo dobrze, a także spotkania przygotowawcze w Kenii były tłumaczone z języka francuskiego na język angielski i na odwrót, to bez problemu ci młodzi ludzie tam mogli się porozumieć. I myślę, że też ze względu na istnienie mediów, mediów społecznościowych, te różnice w naszym młodym pokoleniu się bardzo zacierają, ponieważ wszyscy oglądamy jakieś filmiki na TikToku i oglądamy w różnych krajach podobne treści, a nawet właśnie na różnych kontynentach. Więc myślę, że mimo różnic, które są, że tak powiem, widoczne, można znaleźć też dużo wspólnych tematów i podobny język. I przede wszystkim te postulaty, o które, na które zwraca uwagę młodzież w Afryce, myślę, że są bardzo podobne do tych, które młodzież z innych regionów będzie podkreślała na spotkaniu przygotowawczym w Wiśle Malince. Jest to przede wszystkim właśnie uwzględnianie młodzieży w gremiach Kościoła, ale także jest to tutaj, szczególnie w Afryce, jest to dawanie szansy młodym, żeby mieli gdzie pracować. Jest to pomoc w znajdowaniu im miejsc pracy, a także w dawaniu stypendiów. I myślę, że te problemy, z którymi boryka się młodzież w wielu krajach, potrafią być te same i jest to chęć bycia wysłuchanym przez osoby bardziej dojrzałe, więc po prostu młodzi we wszystkich krajach i na wszystkich kontynentach chcą być po prostu słyszalni.
Tymi materiałami chcielibyśmy zainteresować Państwa i zaprosić do śledzenia naszych relacji z obrad Światowej Federacji Luterańskiej w Krakowie. Każdego dnia postaramy się przybliżyć skrót najważniejszych informacji. Zapraszamy.